Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj proste ciasto korzenne z imbirowym lukrem, z frytownicy lub z piekarnika, bo można je piec i tak, i tak, o czym za chwilę w przepisie. Ciasto jest aromatyczne, puszyste i świetnie sprawdza się zarówno na świątecznych stołach, jak i do kawy czy na prosty deser, na przykład po obiedzie. Mało pracy, proste składniki, super smak. Jeśli przepis Ci się podoba, kliknij od razu łapkę pod filmem i zasubskrybuj kanał, by mieć dostęp do nowych przepisów. A dlaczego piekę ciasta we frytownicy? Bo mniejsze, bo szybciej, bo przy okazji, bo bez rozgrzewania piekarnika robię ciasto do formy i od razu mogę piec. A że mniejsze, to piecze się krócej, więc za około trzydzieści minut mam gotowe domowe ciasto. Wszystko jest tak proste, że praktycznie nie mam żadnych oporów przy wejściu, więc jeśli tylko zechcę, mogę piec nawet codziennie. Jeśli nie masz frytownicy, ciasto uda się też w piekarniku, więc spokojnie. Myślę, że wtedy piekłabym je może z podwójnej porcji, skoro i tak już rozgrzewam piekarnik. No dobrze, przepis i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a my zaczynamy piec. Jeśli piekę w piekarniku, rozgrzewam go do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Piekąc we frytownicy na gorące powietrze, jej uprzednie rozgrzewanie często pomijam, choć też można ją wstępnie podgrzać jakąś jedną, dwie minutki. Natłuszczam formę, w której będę piec ciasto. Można ją wyłożyć papierem do pieczenia, co ułatwi wyjmowanie wypieku. Ponieważ ja ciasto będę piekła we frytownicy na gorące powietrze, to moja forma jest mniejsza i ma wymiary dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów i w tej samej formie spokojnie można piec w piekarniku. Ja piekę w formie silikonowej, więc tylko ją natłuszczam, spryskując oliwą dno i boki i odstawiam na bok. Mój sposób wyjmowania z formy pokażę w tym filmie, a sposób z papierem pokazywałam przy okazji na przykład nagrywanego niedawno brownie. Link wstawię gdzieś tu obok i w opisie pod filmem jak zawsze. No i dobra, robimy ciasto. Do naczynia blendera wlewam pół szklanki krojonych pomidorów z domowych przetworów lub z puszki. Dokładam jednego małego banana, najlepiej takiego dojrzałego, łamię go na mniejsze kawałeczki i dokładnie miksuję. Dolewam jedną czwartą szklanki oleju i jedną czwartą szklanki cukru dodaję i ponownie miksuję na gęstą, puszystą bazę ciasta. Tak to wygląda. Smakuje pysznie. Na razie odstawiam na bok. Do miski wsypuję jedną szklankę mąki. U mnie orkiszowa pełnoziarnista, bo bardzo pasuje mi do ciast korzennych, ale biorę tylko połowę, a resztę uzupełniam zmielonymi płatkami owsianymi, które sprawią, że ciasto będzie wilgotne i super przyjemne do jedzenia. Niosą też trochę innych wartości odżywczych oraz sytości do ciasta. Jeśli nie chcecie mielić płatków bądź nie macie mąki owsianej, spokojnie można wziąć jedną szklankę zwykłej mąki bądź tej wspomnianej wcześniej orkiszowej pełnoziarnistej. Dodaję pół łyżeczki sody oczyszczonej. Jeśli są grudki, to jak widzicie przecieram ją przez sitko. Jedna czwarta łyżeczki proszku do pieczenia, jedna łyżeczka przyprawy korzennej do pierników. Jeśli nie mam, podmieniam ją na cynamon. O tej porze roku zazwyczaj mam, więc daję. Pół łyżeczki mielonego imbiru. Można pominąć, jeśli moja przyprawa korzenna jest mocna, to bywa, że imbir pomijam. Dzisiaj wędruję do ciasta i szczypta soli. Starannie mieszam, równomiernie rozprowadzając suche składniki. No i do tych suchych składników dolewam teraz mokre i bardzo krótko mieszam, tylko do połączenia i zawiązania się w ciasto.
Im krócej, tym lepiej. Ciasto gotowe, pachnie przepięknie. No i przekładam je teraz do przygotowanej formy i wstawiam do pieczenia. Jeśli piekę w piekarniku, to rzecz jasna do gorącego piekarnika. Piekę w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza przez trzydzieści pięć czterdzieści minut do suchego patyczka. Ja piekę we frytownicy na gorące powietrze, więc wstawiam, zamykam i piekę w stu sześćdziesięciu stopniach Celsjusza przez trzydzieści pięć minut z mniejszym termoobiegiem. I tu przerwa na krótką informację. Takie ciasto można podać na święta, ale też do popołudniowej kawy czy na deser po obiedzie. Jak sami widzicie, jest proste i szybkie. Również obiad może być prosty i szybki i jednocześnie odżywczy. I jeśli chcesz od czasu do czasu tak właśnie gotować, to przypominam, że jeszcze trwa promocja na e-book czternaście szybkich obiadów w dwadzieścia minut, w którym pomysły na szybkie obiady na dwa tygodnie. Myślę, że cena może Cię przyjemnie zaskoczyć. Tu nie będę o nim szczegółowo opowiadać, szczegóły w linku pod filmem. Jeśli domowy obiad w dwadzieścia minut brzmią dla Ciebie dobrze, koniecznie kliknij, jak już obejrzysz ten przepis, a my wracamy do ciasta, bo właśnie się upiekło. Upieczone wyjmuję, zostawiam do ostygnięcia. Ja zostawiam na kilka minut w formie, aż lekko przestygnie, po czym delikatnie wyjmuję i studzę na raszce, dzięki czemu odparuję i zbyt mocno nie zawilgotnieje. Tu nie ma jajek, więc ciasto jest delikatne, wyjmuję je więc ostrożnie. Mój sposób polega na tym, że ustawiam formę na raszce, przykrywam talerzem i z pomocą tych dwóch usztywnień szybko, acz delikatnie przewracam ciasto do góry nogami, tak by upadło na talerz. Przykrywam raszką jego spód i ponownie szybciutko i delikatnie przewracam górą do góry. I już nie ruszam, zostawiam aż ostygnie. I pod koniec tego stygnięcia lub kiedy ciasto już ostygło, szykuję imbirowy lukier. Do naczynia wsypuję cztery łyżki cukru pudru, jedną czwartą łyżeczki suszonego imbiru, takiego mielonego imbiru z paczki lub przyprawy do piernika. To też można podmienić, sprawdzone. Mieszam i dodaję odrobinkę ciepłej wody, jeśli lukier ma być bardziej szklisty, lub mleka, jeśli lukier ma być bardziej mleczny. No i jak zawsze płyn dodaję stopniowo, żeby uzyskać gęsto płynny lukier. Zawsze można go rozcieńczyć, a gdy wyjdzie za rzadki, to na przykład dosypać cukru pudru. Mój ma taką konsystencję. No i polewam nim ciasto z wierzchu. Albo po całości, albo strużynami, dekorując je według uznania. Można posypać kandyzowaną skórką lub ulubionymi siekanymi orzechami. I ja czasem tak robię, ale dziś chyba to pominę. Chociaż nie, to pierwszy przepis z myślą o nadchodzących świętach, więc udekorujemy jakoś to ciasto. Mam akurat domową kandyzowaną skórkę pomarańczową, więc do korzennego smaku dodam trochę pachnących, cytrusowych akcentów, które nawet nieźle będą razem współpracować. Ok, tak to się prezentuje. Prosto i minimalistycznie. Pięknie, tak właśnie lubię. Kiedy lukier zastygnie, można kroić i podawać. Ciasto pachnie przecudownie. Ja lubię pierniki i ciasta korzenne, więc może nie jestem tu zbyt obiektywna, ale cóż, no pachnie naprawdę przepięknie i ja wiem, że to ciasto za długo u nas nie postoi. Ponieważ piekę we frytownicy, jak widzicie, robię mniejsze ciasta, bo zdecydowanie tak wolimy. Mam już całą pulę szybkich, sprawdzonych przepisów na takie ciasto z frytownicy, więc nawet piekąc codziennie, co przy dwóch nastolatkach w domu zdarza się raczej częściej niż rzadziej, ciasto nie zdąży nam się znudzić, bo po prostu często tymi przepisami rotuję. Widzieliście już w niejednym filmie, że mam taki kącik na domowe wypieki, taka nasza domowa cukierenka i właśnie tam przekładam ciasto, kiedy ostygnie. Przykrywam i kto ma ochotę, może się częstować.
Ciasto jest proste i szybkie, więc nawet jeśli zniknie do jutra, a pewnie tak właśnie będzie, bo spodziewam się dziś gości, to jutro znów upiekę inne szybkie ciasto z frytownicy, zapełniając nasz talerz pod szklaną kopułą kolejnym wypiekiem. A może zrobię to samo, bo naprawdę wyszło znakomicie. Ja lubię te moje szybkie ciasta wzbogacać orzechami, kaszami, dobrą czekoladą, białkiem, no bo skoro już są domowe, to czemu nie wnieść w nie choć promyczka odżywczych składników, których pewnie w kupnych wypiekach nie uświadczymy. To tyle z teorii o moim podejściu do szybkiego pieczenia. No i nakładam sobie kawałeczek do kawy. Pachnie korzennie, ale o tym już wspominałam. Tak prezentuje się w przekroju. Skosztuję. Mm, super. Ten imbirowy lukier jest cudną kropką nad i i naprawdę bardzo dobrze to pasuje. Ciasto jest wilgotne, korzenne, taki oszukany piernik, naprawdę przepyszne, więc polecam ten przepis. Wprawdzie bez jajek, ale ciasto jest miękkie, pulchne, pełne smaku, takie przyjemnie wilgotne i takie przyjemnie delikatne. Jeśli zostanie następnego dnia, jest równie pyszne, wilgotne, miękkie, pulchne. W zasadzie zero utraty bonusów z tego, że to jest nie pierwszy dzień po upieczeniu. Ciasto jest świeżutkie i naprawdę smakuje wyśmienicie. Jak widzicie, tu właśnie jest ciasto z następnego dnia, tak się prezentuje i jest przepyszne. Ja nie widzę różnicy między wypiekiem z pierwszego dnia a drugiego, więc z przekonaniem polecam, bo świetnie zachowuje świeżość. Mam nadzieję, że przepis się przyda i wkrótce z niego skorzystasz. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Link jak zawsze w informacjach pod filmem. Znajdziesz tam też listę składników z dzisiejszego filmu. Przypominam o dobrej cenie na e-booka z szybkimi obiadami. Nie wiem, czy wkrótce jej nie zmienię, ale na razie niech trwa, więc serdecznie zapraszam. A jeśli lubisz szybkie ciasta, koniecznie zerknij też na nagrywane niedawno brownie bez mąki i cukru, które chyba skradło Wasze serca, podobnie jak nasze, oraz na piernikową kostkę, bo wielkimi krokami zbliża się ta pora roku, o której smakuje ona najlepiej. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, a subskrybującym jak zawsze przepięknie dziękuję za okazane wsparcie. Smakowitych ciast korzennych z imbirowym lukrem Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!